Muzeum Młynarstwa i Wodnych Urządzeń Przemysłu Wiejskiego w Jaraczu to oddział tematyczny Muzeum Narodowego Rolnictwa i Przemysłu Rolno-Spożywczego w Szreniawie. Znajdujemy się w miejscowości Jaracz. Jest to mała wieś ulokowana pomiędzy Rogoźnem a Obornikami. Muzeum znajduje się na terenie dawnej osady młyńskiej, która funkcjonowała tutaj od XIV wieku. Na przestrzeń wystawową zaadaptowano dom młynarza, stajnię przymłyńską i młyn wodny. W późniejszym czasie ustawiono na terenie muzeum wiatrak typu koźlak, przeniesiony z miejscowości Czacz. Wszyscy dobrze wiemy, jak wielką rolę odgrywa w naszym codziennym życiu chleb. Praktycznie każdego dnia spożywamy chleb wypiekany z różnych rodzajów mąki. Pieczywo jest jednym z podstawowych składników naszej diety. Stanowi źródło błonnika oraz witamin z grupy B. Dziś produkty pierwszej potrzeby możemy kupić praktycznie wszędzie, a piekarnie mamy prawie na każdym rogu ulicy. Czy zastanawialiście się jednak, jak wyglądał proces wytwarzania chleba w przeszłości? Aby pozyskać ziarno, w pierwszej kolejności musimy mieć kawałek ziemi pod uprawę. Ziemię uprawiają rolnicy. To oni sieją, zbierają, a następnie sprzedają zboże, które może zostać przetworzone na różnego rodzaju produkty. Kilka wieków temu cykl ten wyglądał podobnie. Uprawą roli zajmowali się chłopi, którzy bardzo często samodzielnie przetwarzali uzyskane płody rolne. Żniwiarze kosili dojrzałe do zbioru zboże, związywali je w snopy i transportowali do stodoły. Zebrane zboże młócono cepem, aby oddzielić ziarno od kłosów. Cep to urządzenie składające się z dwóch kawałków drewna, jednego dłuższego i drugiego krótszego, które połączone są ze sobą rzemieniem.
Cepowanie było czynnością wymagającą wielkiej zręczności. Polegało na rytmicznym wykonywaniu odpowiedniego zamachu i uderzeniu w rozłożone na ubitym podłożu kłosy. Trzeba było uważać, aby nie zrobić sobie przy tym krzywdy. W momencie, gdy ziarno zostało pozyskane z kłosów, pozostawiano je na klepisku, aby wiatr zdmuchnął ewentualne łuski czy pyłki. W celu dokładniejszego oczyszczania ziaren z nieczystości korzystano m.in. z szufli, na których podrzucano wymłócone zboże. Czyste ziarna opadały na klepisko, a plewy zdmuchiwał wiatr. Tak przygotowane i oczyszczone ziarno nadawało się do mielenia. Dawniej do wytwarzania mąki używano żaren. Składały się one z dwóch kamieni, pomiędzy którymi rozcierano zboża. Najpierw były to żarna nieckowate. W zagłębienie spodniego większego kamienia wsypywano zboża i rozdrabniano je, pocierając mniejszym kamieniem. Później nastały żarna obrotowe. Dolny, nieruchomy kamień nazywano leżakiem. Na nim spoczywał kamień górny, zwany biegunem. Obracano go za pomocą drewnianego drążka. Biegun posiadał otwór, przez który wsypywano zboże. Żarna mogły mieć obudowę kłodową lub skrzynkową, czyli wykonaną z desek. Żarna stanowiły podstawowy element wyposażenia wszystkich młynów wodnych i wietrznych, czyli wiatraków. Kamienie młyńskie miały dużą średnicę i były bardzo ciężkie. Najstarsze młyny powstawały nad rzekami. Charakterystycznym elementem każdego młyna wodnego było wielkie koło młyńskie obracane przez płynącą wodę. To ono wprawiało w ruch wszystkie urządzenia w młynie, a przede wszystkim kamienie młyńskie rozcierające ziarna zbóż. Nieodłączną częścią dawnego wiatraka są skrzydła, które obracały się pod wpływem wiatru. To one następnie uruchamiały urządzenie do przemiału zboża na mąkę. Aby skrzydła wiatraka wprowadzić w ruch, należało ustawić je w kierunku wiejącego wiatru.
Czyniono to za pomocą dyszla, który pozwalał obracać całą budowlę wokół jej osi. W przetwarzaniu zbóż bardzo ważną rolę pełniły stępy. To dzięki nim otrzymywano kaszę. Stępy swoją budową i działaniem przypominają znane nam dziś moździerze. Stępa ma kształt kielicha i wykonana jest z drewna. Do obłuskiwania i rozdrabniania ziaren zboża służył ubijak, czyli tak zwany stępor. W stępach rozdrabniano ziarna różnych zbóż, ale najbardziej popularne były jęczmień, proso i gryka. Z obłuskanego jęczmienia uzyskiwano kaszę pęczak, z prosa kaszę jaglaną, a z gryki kaszę zwaną chreczaną lub tatarczaną. Jak z gotowej mąki upiec chleb? Prawdziwy chleb powstaje z zakwasu, mąki, soli oraz wody. Zakwas w niektórych przypadkach może być nawet kilkuletni. Często też przekazywany był z pokolenia na pokolenie. Aby w prawidłowy sposób wyrobić ciasto, powinniśmy poświęcić tej czynności kilkanaście godzin lub więcej. Ciasto po wyrobieniu musi przed wypiekiem długo dojrzewać w ciepłym miejscu. Gotowe ciasto wypiekano w piecu chlebowym. Tradycyjny, wolno stojący piec do wypieku chleba wyglądem przypomina mały domek. Aby wypiec chleb w takim piecu, trzeba było rozpalić w nim minimum 3 godziny przed włożeniem ciasta. Palące się drewno ogrzewało wewnętrzne ścianki pieca, a nagrzane cegły utrzymywały odpowiednią temperaturę wypieku. Proces przygotowania paleniska zaczynał się w momencie, gdy ciasto było już odpowiednio wyrośnięte, a ścianki pieca wypalone na biało. Kiedy ogień przygasał, należało z paleniska w piecu wygarnąć popiół na zewnątrz. Następnie powierzchnię, na której jeszcze przed chwilą paliło się drewno, wycierano zmoczonym materiałem, tak aby wyczyścić ją z popiołu i schłodzić.
Kolejnym krokiem była tak zwana próba palona mąki, której celem było sprawdzenie temperatury paleniska. Na jego powierzchnię rzucano śladowe ilości mąki. Jeśli zaczynała się palić, to oznaczało, że temperatura jest zbyt wysoka. Należało więc poczekać lub powtórzyć proces przemywania wodą. Dopiero kiedy wrzucona mąka lekko się rumieniła, piec nadawał się do wypieku chleba. Ciasto wkładano do pieca za pomocą drewnianej łopaty z długim trzonkiem. Można było je umieszczać bezpośrednio na palenisku lub też układać na liściu chrzanu, winogrona czy łopianu. Od momentu umieszczenia ciasta w piecu potrzebujemy od 40 do 50 minut, aby wypiek był udany. Po tym czasie wyciągamy chleb z pieca i, obracając bochen, sprawdzamy, czy dobrze się wypiekł. Pukamy palcami w jego spodnią część i jeśli usłyszymy pusty dźwięk, możemy mieć pewność, że po wystygnięciu bochen nadaje się do jedzenia. Pamiętać musimy, że taki chleb najlepiej spożywać po kilku godzinach. Wtedy to nastąpi jego odparowanie i nie będzie już gorący. Obecnie świeże pieczywo kupujemy w sklepie, a jeśli mamy na to czas i ochotę, możemy samodzielnie upiec je w domu. Dawniej na wypiek chleba trzeba było poświęcić jeden dzień w tygodniu. Z jednego wolno stojącego pieca chlebowego korzystało we wsi kilka gospodyń. Po wyjęciu chleba piec był na tyle gorący, że można w nim było upiec placek, a później jeszcze ususzyć owoce lub grzyby.